Zostaw suba i lajka, a będziesz miał dobry dzień. Witam Was wszystkich. Dzisiaj Wam pokażę, jak zacząć pracować jako kierowca bombowca pociągu. Aby pójść do pociągu, Wam pokażę ścieżkę. Na przykład, nie wiem, bo już Wy się będziecie tu spawnować, to musicie iść do tego pomarańczowego teleportu, nie? To musicie tam iść. Widzicie, że tutaj są pociągi. A co służą pociągi? Właściwie to służy do transportu na przykład paliwa albo kulanta. Tylko musimy się dowiedzieć, co to jest paliwo i kulant. Otóż tak. Za chwilkę przejdę do tematu, tylko zostawcie suba i lajka, ponieważ będzie mi się bardzo dużo ładnie montowało filmiki i staram się, aby było jak najlepiej. Paliwo. Paliwo będzie nam potrzebne, gdy na przykład musimy odpalić rakiety albo jakiś na przykład transport przetransportować. Gdy nie ma takiego paliwa, ponieważ, znaczy jak nie ma paliwa, to znaczy, że nie możemy już odpalić rakiety, ani odpalić jakiegoś transportu. Chociaż zobaczmy, czy... Dobra, nieważne, po prostu temperatura jest ok. Jeżeli na przykład nie ma paliwa i jest na cały bak na czerwone, to już się przeteleportuję. I jak widzicie, jestem przy paliwach. Widać, że tu jest level paliwa, czyli jeżeli jest na pomarańczowy cały bak, to znaczy, że jest wszystko ok. Możemy przetransportować nawet jakiś transport. I widzicie, to tankuje na przykład ten pociąg, nie? Zaraz zobaczycie. O, widzicie? To już tankuje i to leci do tego, do levelu, nie? I na przykład możemy przez to odpalić na przykład jakiś transport albo odpalić rakietę. I te paliwa są naprawdę potrzebne, ponieważ no widzicie, to już się trochę zmniejsza. Jeżeli będzie to całe na czerwono, to znaczy, że nie możemy odpalić ani rakiety, ani transportu. To znaczy, że nie będziemy mieć szybkości, po prostu nie będziemy mieć ułatwienia do uciek, nie będziemy mieć łatwo uciekać, nie? Czyli w sensie, jak na przykład jak będą ekstremalne eventy, które mówiłem wam w niedzielę, To znaczy, że po prostu nie będziemy mogli uciekać, jeżeli nie będzie paliwa. A jeżeli będzie paliwo, to możemy ucieknąć, więc no możemy na szczęście ucieknąć. I chyba, nie wiem w sumie, ale to wszystko. I teraz właśnie przejdziemy do coolanta. Dobra, jestem w coolancie, nie? I teraz wam pokażę dwie poszlaki, po co nam jest potrzebny coolant. Pierwszy poszlak, czyli po prostu, żeby po prostu ochłodzić ten facility, nie? A jeżeli nie będzie ochłodzenia, to cały czas będzie rising. No teraz to już się zmieniło na stable, ale jeżeli tu będzie rising, to znaczy, że z minus 20 to będzie na minus 1101. I właśnie jak będzie rising, no to temperatura będzie się podgrzała, podgrzała, podgrzała i podgrzała. A jeżeli będzie cooling, to będzie po prostu zimna, zimna, zimna i zimna, nie? No i drugi poszlak. Po co nam jest potrzebny coolant? Aby no nie tylko ochłodzić, ale po prostu, żeby to też wypełnić. Jeżeli to nie jest wypełnione, to znaczy, że też to nie można po prostu odpalić. W sumie też to jest tank level, więc to też jest druga poszlaka. Jeżeli na przykład, powiedzmy, jest cały bak na niebiesko, to znaczy, że po prostu możecie odpalić te pompy i po prostu będzie wam działał coolant. A jeżeli będzie cały czas, będzie cały na czerwono, to znaczy, że te dwa pompy się wyłączą automatycznie, gdy już będzie na czerwono i nie będzie to już po prostu jakby ochłodzało, więc za chwilkę, no widzicie, już się wyłączają te pompy i zaraz wam pokażę, jak to wygląda, gdy spróbujecie odpalić te pompy, gdy nie ma tego baku.
Warning. Warning.
I słuchajcie, jest coolant tank low i potrzebne są pociągi, aby przewozić ten coolant, nie? To dlatego są te coolanty i fuel. To już wiecie, o co tu mi chodzi. A teraz zapraszam na przejażdżkę. To czekajcie, teleportnę się. I słuchajcie, już jesteśmy przy pociągach i właśnie sobie wsiadamy i robimy taką testową przejażdżkę. Jak coś, to mi wyskakuj z tego pociągu. A za chwilkę możemy przejść do tego tematu z tymi niebieskimi czymś. Ok?
Tylko że zawsze są przypadki z tym i są problemy. Ale dobra, nieważne. Przejdźmy się na przejażdżkę. A po co jest nam to potrzebne? Te różowe. No różowe to prawie nic. Jest tylko po prostu przewożą jakieś tam rzeczy, prawda? Czy tam dostawy. I za chwilkę właśnie dostarczymy paliwo. Tylko kto mi wjechał? Kto mi wjechał? Naprawdę. Ale możemy się przypatrzeć, jak on to robi. Witam, mogę siadać. To jest tylko taka testowa przejażdżka, więc to nie jest na celu, nie? Aby to tego. To jest po prostu w celach pokazania, jak to się robi. No i już właśnie gościu dostarczył paliwo, a za chwilkę on dostarczy ten coolant. Za chwilkę może dostarczy ten coolant, tylko że uważajcie na pociągi, ponieważ mogą wam zrywać te coolanty, nie? I tyle po prostu. Widzicie, że już jest prawie cały na czerwono, więc on już teraz dostarczy. Czekajcie, bo teraz wyjdę. O, i widzicie? Teraz to się już napełnia i jest do pełna, nie? I właśnie on tutaj przetransportował coolant i tyle. Tu mamy Coolant Production. To też działa na zasadzie tego paliwa coolanta, nie? I tyle po prostu. Teraz przechodzimy do tego dużego niebieskiego coś. Przetransportuję się do pociągów. I witam Was wszystkich na kolejnym, na ostatnim po prostu tego kategorii pociągu. I tylko uwaga, tylko chciałbym Wam powiedzieć, że tutaj pokazuję Wam znak explosive, czyli eksplozywne, więc nigdy pod żadnym pozorem nie strzelajcie do tych, ponieważ możecie spowodować wybuch tego i mogą prawie zginąć osoby jakieś w pobliżu, gdzie są tutaj. Właśnie teraz Wam pokażę, po co są te niebieskie coś. To są rakiety. To są rakiety takie, to są jakby to też jest paliwo rakietowe. I paliwo rakietowe też jest podłączone pod paliwo. I uważajcie, bo tutaj już coś, bo tutaj już, tutaj by wybuch był i byśmy już zginęli. I te są nam potrzebne, aby przetransportować paliwo do rakiety. No mówiłem, że już paliwo też jest pod nadzorem tej Rakieta też jest pod nadzorem tego paliwa, no ale też jest nadzorem paliwa rakietowego. Właśnie, jeżeli na przykład już będziemy strzelać tak co dużo, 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 to się potem stanie takie fioletowe, potem różowe i potem czerwone. A potem, jeżeli to będzie migało, to musimy stąd najszybciej uciekać, ponieważ to będzie wybuchało. Jeżeli to coś wybuchnie, to na przykład te osoby, to na przykład ta osoba, jak będzie tutaj, to praktycznie ona zginie, bo kurde wybuchło to. I tyle chciałbym wam powiedzieć. Jeżeli wam się poradnik spodobał, to zostawcie suba i lajka. Dziękuję.